Witajcie. W dzisiejszej prezentacji odpowiemy sobie na pytanie, czym w istocie jest hipnoza. Terapia hipnozą nadal budzi wiele kontrowersji i nieprawdziwych osądów oraz skojarzeń. Spotykałem się z różnymi reakcjami dotyczącymi hipnoterapii. Postanowiłem więc w przystępny, ale rzeczowy sposób wyjaśnić, na czym polega zjawisko hipnozy. Stan hipnotycznego transu jest nieodłącznie związany z pracą umysłu, wyobraźnią, świadomością, podświadomością i tym podobne. Zacznijmy więc od przystępnego przybliżenia znaczenia tych pojęć. Następnie poruszymy zagadnienia związane z funkcjonowaniem umysłu, a w szczególności funkcjonowaniem w stanie transu hipnotycznego. Na końcu zajmiemy się sposobem wykorzystania właściwości umysłu w procesie hipnozy oraz korzyści z niej płynących. Hipnoza to stan pośredni między snem a jawą, wywołany przez sugestię drugiej osoby, w którym usypiany zachowuje swoją świadomość, jednocześnie poddając się woli hipnotyzera. W tym przejściowym stanie zmienionej uwagi mogą pojawiać się różne wyobrażenia lub reakcje jako wynik sugestywnego oddziaływania przez drugą osobę. Umysł to pojęcie oznaczające ogół aktywności ludzkiego mózgu, przejawiający się w codziennym funkcjonowaniu w postaci świadomego postrzegania, myślenia, uczenia się, zapamiętywania czy koncentracji uwagi. Wyobraźnia określa zdolność do przywoływania i tworzenia w myślach wyobrażeń. Źródłem wyobrażeń są zmysły. Komórki nerwowe odpowiadające za wyobraźnię znajdują się w prawej półkuli mózgu. Często odróżnienie rzeczywistych wrażeń zmysłowych od wyobrażeń jest trudne, gdyż w ciągłym strumieniu świadomości, z jakim mamy do czynienia na co dzień, występują one jednocześnie obok siebie. Może się tak zdarzyć na przykład podczas snu. Wyobraźnia działa zawsze w chwili obecnej, natomiast najczęściej przywołujemy dzięki niej wspomnienia i tworzymy marzenia. Wspomnieniami określamy nasze obecne myśli dotyczące przeszłości, a marzenia to nasze wyobrażenia na temat przyszłości. Wyobraźnia twórcza lub wyobraźnia artystyczna pozwala z kolei tworzyć inne wyobrażenia, które nie mają odpowiedników w żadnym z dotychczasowych wyobrażeń. Świadomość. Świadomość to stan psychiczny, w którym człowiek zdaje sobie sprawę z procesów wewnętrznych, takich jak własne myśli, oraz zjawisk zachodzących w środowisku zewnętrznym i jest w stanie podejmować decyzje oraz reagować. Przez pojęcie świadomość można rozumieć wiele stanów, od zdawania sobie sprawy z istnienia otoczenia, istnienia samego siebie, poprzez świadomość istnienia swojego życia psychicznego, aż po świadomość samego siebie.
Sen. Sen określa stan czynnościowy ośrodkowego układu nerwowego, podczas którego następuje zniesienie świadomości. Sugestia to rodzaj bezpośredniego lub pośredniego przekazu, poprzez który dana osoba lub organizacja wywiera wpływ na decyzje, przekonania, myśli, opinie i zachowanie innej osoby lub grupy osób, nie odwołując się do racjonalnej argumentacji i nie stosując przymusu. Sugestia psychologiczna to proces, w którym myśl jest indukowana lub przyjęta przez drugiego człowieka bez argumentów czy polecenia lub przymusu. W komunikacji interpersonalnej to sekwencyjny proces, w którym jedna myśl lub wyobrażenie prowadzi do drugiego. Do pełnego opisu zjawiska hipnozy należy wspomnieć również o podświadomości, nadświadomości, przedświadomości, nieświadomości i pozaświadomości. Choć pojęcia te są szeroko dyskutowane i rozróżniane przez naukowców, skupmy się na ich najważniejszych aspektach. Pojęcie podświadomości odnosi się do głębszej warstwy nieświadomości indywidualnej. Według niektórych naukowców podświadomość funkcjonuje jak mechanizm opracowujący dane i kierujący mózgiem. Zadaniem podświadomości jest również kierowanie mechanizmami ciała, w tym reakcjami chemicznymi i elektrycznymi. Przedświadomość określa graniczną sferę psychiki między świadomością a nieświadomością. Obejmuje ona treści nie będące obecnie w polu świadomości, lecz które mogą być łatwo aktywizowane i powrócić do naszej świadomości. Nieświadomość skupia wyobrażenia, które są nieakceptowane przez świadomość i między innymi z tego względu nie mogą zostać uświadomione. Zachowują jednak duży ładunek energetyczny, dzięki czemu stale próbują przedostać się do naszej świadomości. Efektem tych dążeń mają być takie akty psychiczne jak sny, objawy nerwicowe, lęki, natręctwa, przejęzyczenia i inne pomyłki. Mając na myśli na przykład nieświadomy lęk, mamy na myśli nieświadome wyobrażenia, które wywołałyby lęk, gdyby dotarły do naszej świadomości. Dla celów naszych rozważań pojęcia związane z podświadomością, przedświadomością, nieświadomością będziemy określać łącznie jako naszą podświadomość.
Z przytoczonych definicji wynika, że kluczowe znaczenie podczas hipnozy ma nasz umysł oraz świadomość i podświadomość. Siedzibą naszego umysłu jest mózg. Natomiast nasz umysł składa się z wielu warstw, w tym świadomości i podświadomości. Świadomość to nasze ja, znane również jako ego. Podświadomość jest zdecydowanie bardziej tajemnicza, jednak korzystanie z jej wielu wspaniałych możliwości może wpłynąć na polepszenie jakości naszego życia. U podstaw teoretycznych hipnozy leży opisana przez profesora Hansa Bergera w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku falowa aktywność ludzkiego mózgu. Zgodnie z nią mózg podczas swojej pracy generuje impulsy elektryczne zwane falami mózgowymi. Impulsy te możemy zmierzyć przy pomocy przyrządu zwanego elektroencefalografem. Najbardziej znane fale to beta, alfa, teta i delta oraz odkryte ostatnio fale gamma, o których za chwilę. Gdy oglądasz tą prezentację, w Twoim mózgu dominują fale beta o częstotliwości powyżej czternastu herców. W tym stanie mózg nastawiony jest na odbiór bodźców zewnętrznych i uwagę. Z kolei fale alfa pojawiają się, gdy zamkniesz oczy i zaczniesz się relaksować. W tym stanie jesteś również tuż przed zaśnięciem i zaraz po przebudzeniu. Fale alfa mają częstotliwość między siedem a czternaście herców. W tym stanie umysł ulega wyciszeniu, zwiększa się inwencja twórcza, łatwiej przyswaja się wiedzę i poddaje marzeniom. Stan teta z kolei to całkowite odizolowanie od bodźców zewnętrznych i pełne skupienie się na sygnałach płynących z wewnątrz. W stanie teta mózg pracuje z częstotliwością od czterech do siedmiu herców. Stan ten towarzyszy nam przez większą część snu oraz w transie hipnotycznym. Najniższe częstotliwości, poniżej czterech herców, to stan delta. Jest on oznaką głębokiego snu. Gdy nasz mózg pracuje na tych falach, nic nam się nie śni, organizm się regeneruje, a do krwi uwalniany jest hormon wzrostu. Fale gamma obejmują częstotliwości od około trzydziestu do dwustu herców. Towarzyszą aktywności motorycznej oraz integracyjnemu myśleniu i procesom skojarzeniowym. Fale te pozwalają świadomie obserwować i przeżywać to, co dzieje się wokół nas. Są niezbędne, aby mózg nie tylko mógł wychwytywać informacje z otoczenia, ale także przetwarzać je w tym samym rytmie. Częstotliwości gamma mają też udział w procesach zapamiętywania i kojarzenia. Synchronizują pracę obszarów mózgu odpowiedzialnych za gromadzenie wspomnień oraz zapamiętywanie obecnych wydarzeń. Od fal gamma zależy trwałość zapisywanych informacji w naszej pamięci. Pojawiają się one również wtedy, gdy koncentrujemy się na jakimś zadaniu oraz jako efekt długotrwałych medytacji.
Fale beta określają poziomy świadomości zewnętrznej, czyli codzienne życie po przebudzeniu. Fale te charakteryzują postrzeganie świata fizycznego poprzez nasze zmysły i używanie umysłu do rozwiązywania codziennych problemów. Fale beta dominują podczas zwykłej aktywności, komunikacji werbalnej oraz logicznego myślenia. Wyższe zakresy tych fal charakteryzują stan ekscytacji, zdenerwowania i irytacji. Fale alfa określają poziomy świadomości wewnętrznej, w której stan snu miesza się z myślami. Jest to stan, który najłatwiej możemy u siebie zaobserwować podczas przebudzenia, kiedy z jednej strony jeszcze śnimy, a z drugiej już wiemy, że to był sen. W stanie tym jesteśmy przyjemnie zrelaksowani, tracimy poczucie ciała i czasu, a zdolności organizmu do samoleczenia są o wiele większe niż w stanie beta. Stan alfa występuje zwykle przy zamkniętych oczach. Znika on podczas wysiłku umysłowego, na przykład podczas wykonywania działań matematycznych albo przy otwartych oczach i zadziałaniu na nie światła. Stan alfa charakteryzuje wewnętrzne poziomy aktywności umysłowej: spokój, odpoczynek, inspirację, twórczość, przyspieszone gojenie, koncentrację, lepsze przyswajanie materiału, pamięć i percepcję pozazmysłową. Towarzyszy przede wszystkim lekkiej medytacji i stanowi lekkiego snu. W tym stanie znajdujemy się w chwilach głębokiego zamyślenia lub skupienia. Mamy wtedy pełny dostęp do obydwu półkul mózgowych, co znacznie wspomaga wizualizację i wyobraźnię. W stanie alfa zaczynamy uzyskiwać dostęp do bogactwa kreatywności, która znajduje się poniżej naszej świadomości. Jest to brama, wejście do głębszych stanów świadomości. Fale teta również określają poziomy świadomości wewnętrznej. Jest to częstotliwość towarzysząca nam zwykle przez większą część snu. Świadomość może wtedy funkcjonować tylko w jednym wymiarze, który charakteryzuje głębsze poziomy medytacji i koncentracji. Będąc świadomym przy tej częstotliwości fal mózgowych, mamy możliwość kontrolowania fizycznego bólu, a w niektórych przypadkach nawet krwawienia. Często ludzie w szoku miewają takie nadprzyrodzone zdolności, jednak ich nie kontrolują. Fale teta charakteryzują mózg u dzieci w czasie czuwania, a u dorosłych podczas snu. Fale teta są najczęściej występującymi falami mózgowymi podczas głębokiej medytacji, transu, hipnozy oraz intensywnego marzenia. Przy częstotliwości teta tok myśli staje się niespójny i zanikają związki logiczne, co wyraźnie widać na przykładzie myślenia w czasie marzeń sennych.
Wprowadzenie kogoś realnie w stan hipnozy to wywołanie u niego właśnie stanu teta, czyli znaczne uśpienie z zachowaniem kanału komunikacyjnego, zwykle głosowego. W tym stanie możemy dostać się do pokładów nieświadomej pamięci. Fale delta charakteryzują nieświadomość. Dominują w obrazie mózgu małego dziecka do pierwszego roku życia, a u starszych dzieci i dorosłych w głębokim śnie. Zdolność bycia w stanie delta z zachowaniem postrzegania jak na jawie zdarza się osobom wykonującym sztuczki psychokinetyczne. Fale delta oraz beta dominują wtedy w obrazie E E G. Niektórzy naukowcy twierdzą, że uczymy się również w głębokim śnie, czyli kiedy mózg w większości wytwarza fale delta. Stan delta jest to stan głębokiej nieświadomości, który towarzyszy fazom głębokiego snu. Ciąg dalszy prezentacji w części drugiej. Zapraszam serdecznie.